Chyba się zdrzemnąłem Chodźmy, bo słońce zachodzi i robi się późno Przez te kilka godzin czułem się jak w niebie Szkoda, że trzeba wrócić do okrutnej rzeczywistości Wciąż myślisz o tym, o czym przeczytałeś w gazecie? Brat prosił, żebyśmy nie mówili majicie, co się stało z jej matką. A ty go słuchasz Moja wnuczka przeżyje szok na wieść o tym, że to jej ojciec. Nikogo nie należy oskarżać, dopóki sąd nie wyda wyroku. Po katastrofie samolotu też winiłaś łana migala za śmierć Viviany. A ona żyła. Więc lepiej nic nie mów, bo teraz także możesz się mylić. Twój brat i ta kobieta zaplanowali zabójstwo mojej córki. Juan Miguel nie ma z tym nic wspólnego. Nawet Blanka jest niewinna, co zostanie udowodnione. Zobaczymy. Skąd wiesz, że zaniepokoił mnie artykuł w gazecie po to, Twojego głosu? Co cię tak zaszokowało? Dwie rzeczy. Po pierwsze, ofiara była w ciąży. I jest jeszcze coś, co sprawiło, że ta wiadomość mną wstrząsnęła. Co? Co tu takiego? Ona jest. w szefie? Coś się stało dziecku? Nie, ale mamy gościa. Kogo? Księdza, brata Michaeli. Ojciec Anselmo. Pójdę do niego. Dawno go nie widziałam. Nie wiesz, jak mnie męczy trzymanie wszystkiego w tajemnicy. Ojczulku, miło Cię widzieć. Co Cię to sprowadza? Ty, córeczko. Dobrze, że cię widzę. Musimy porozmawiać. Jesteś zdenerwowana. Nie da się ukryć. Musisz porozmawiać z Onelią. Co znowu? Majka jest w moim pokoju. Nie rozstaje się z nią, bo Onelia szuka sposobu, żeby nastawić ją przeciwko tobie. Chcę powiedzieć małej, że ty i Blanka zabiliście jej mamę. Gdzie jest Onelia? W salonie. Długo ojciec nie przyjeżdżał. Miałem sporo spraw na głowie i wciąż odkładałem podróż. Pozwól, że ci się przyjrzę. Pamięta ojciec, jaki miałam brzuszek? A teraz? Wyglądasz jak dawniej. Widział ojciec mojego syna? Jeszcze nie. Dlaczego go nie przyniosłaś? To ty powinnaś go przedstawić. Racja. Przyniosę go. Jest szczęśliwa, ale omal nie umarła przy porodzie. Dzień dobry. Jak się ojciec miewa? Dobrze, a pan? Bardzo dobrze, dziękuję. Chcę z tobą porozmawiać. Słucham, chodzi o Maitę. Co się stało z moją wnuczką? Już raz musiałaś opuścić ten dom, bo mieszałaś w jej głowie. Więcej tego nie rób, albo znowu cię wyrzucę. Zobaczymy, kto pierwszy opuści ten dom. Ty, kiedy proces dobiegnie końca. Albo ty. Twoja protegowana jest winna i ty też powinieneś zostać ukarany. Respektuję twoją opinię, bo szanuję matczyne uczucia, ale żal cię zaślepia. Co za wyrozumiałość. Daruj sobie ironię. Jestem aż nadto cierpliwy w stosunku do ciebie. Zawsze traktowałaś mnie jak wroga. Za wszelką cenę chcesz mnie skrzywdzić. Domagam się tylko sprawiedliwości. Nie kłam, nie podnoś głosu. Wiesz, że to nieprawda. Ale nie chcesz o tym pamiętać. Pozwalasz, by kierowała tobą żądza zemsty. Nigdy mnie nie przekonasz, że ta kobieta jest niewinna. Dopilnuję, by została skazana. Zeznając, obciążę was oboje. Przestałaś myśleć. To dlatego opowiedziałaś adwokatowi, co zrobiła Viviana. Nie zdajesz sobie sprawy, że on może to wykorzystać? Miło mi znowu ojca gościć. Jestem panu wdzięczny. Siostra mówiła mi, co pan zrobił dla dziewczyny i jej dziecka. Nie wiem, jak się panu odpłacimy. Chyba tylko wdzięcznością. Nie ma takiej potrzeby. To był cud? Rzeczywiście. Dlatego należy go przypisać Bogu. Cudów dokonują jego ulubieńcy. Dziękuję. Oto szczęśliwa mamusia. Popatrz, ojcze, to on, ale duży chłopak. Niech cię Bóg błogosławi. Dlaczego posmutniałeś? Przypomniała mi się dziewczynka, której obiecano braciszka, ale nigdy go nie ujrzała. Chciałabyś mieć braciszka? Jasne, ale kto mi go urodzi? Może ja? Chciałabyś mieć braciszka? Tak. Jaki związek z tą sprawą ma to, co powiedziałam o Vivianie? W procesie, w którym stawka jest tak wysoka, wszystkie chwyty są dozwolone. Adwokaci wykorzystują każdy szczegół, by zyskać przewagę. Czasem niszczą reputację przyzwoitych ludzi, a Viviana do nich nie należała. Nie obrażaj mojej córki, nie drwi ze zmarłej. Nie chcę kalać jej pamięci. Nie ze względu na ciebie czy na mnie, lecz na Maitę. Nigdy bym nie wyjawił jej podłych uczynków. Ale ty to zrobiłaś. Powiedziałaś rzeczy, których nie powinnaś była mówić. Jeśli jednak spróbujesz za mnie zrobić zabójcę, uczynię wszystko, żeby się bronić. Ty i ta kobieta nie pozwolę też, byś pastwiła się nad Blanką, że też jej bronisz. Nie prześladuj nas, bo wyjdzie na jaw prawda, której się obawiasz. Pohamuj swoją nienawiść, albo sama będziesz winna temu, co rozpętasz.